Kup galę pay-per-view Fame MMA 3 już teraz za pomocą linku znajdującego się w opisie. Oficjalne ważenie zawodników przed galą Fame MMA 3 będzie miało miejsce już 29 marca w piątek o godzinie 18:00. Stąd też właśnie w tym filmie przychodzę do Was ze wszystkimi informacjami dotyczącymi samego ważenia. Owe wydarzenie rozpocznie się o godzinie 18:00 oraz będziecie mogli obejrzeć je na kanale Lorda Kruszwila, ponieważ właśnie tam odbędzie się cała transmisja na żywo. Podczas tego wydarzenia obecni będą wszyscy zawodnicy oraz poznamy oficjalne wagi każdego zawodnika, ponieważ zobaczymy zestawienie każdej jednej walki oraz oczywiście będziemy świadkami już takiego ostatecznego, oficjalnego, ostatniego face to face każdego z zawodników. Jeżeli chodzi o miejsce, w którym gościć będzie całe to wydarzenie ważenia, jest to łódzka Atlas Arena, czyli dokładnie to samo miejsce, w którym odbędzie się dzień później sama trzecia gala Fame MMA. Dodatkowo mogę Wam również powiedzieć, że wejście na to wydarzenie będzie otwarte, dlatego jeżeli ktoś z Was chciałby być częścią właśnie tego wydarzenia, częścią ważenia, no to śmiało zapraszam Was do łódzkiej Atlas Areny, ponieważ właśnie tam wszystko odbędzie się na żywo i każdy z Was będzie mógł zasiąść na trybunach oraz być częścią tego wydarzenia. Jeśli jednak z pewnych przyczyn nie możecie dotrzeć do łódzkiej Atlas Areny, to zapraszam Was od godziny 18:00 na kanał Lorda Kruszwila, ponieważ jak zdążyłem powiedzieć nieco chwilę temu, właśnie tam odbędzie się cała ta transmisja na żywo. Jeżeli macie jeszcze natomiast jakiekolwiek pytania, to śmiało piszcie w komentarzach pod tym filmem. Ja będę na nie Wam odpowiadał, dlatego zróbcie to już teraz. A natomiast jeżeli jeszcze nie zakupiliście pay-per-view, to również Was do tego zapraszam. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, no to odsyłam Was do tego filmu. Dziękuję Wam za obejrzenie, życzę Wam spokojnego dnia, trzymajcie się oraz do usłyszenia.